Widzę, że był mały problem z internetem, już wszystko jest ok. Jeszcze chwilę poczekamy na resztę. Niestety tutaj jest nowe też, nowe musiałem założyć wideo, ponieważ coś starsze nie tak poszło. Złośliwość rzeczy wyższych, rzeczy tutaj stworzonych. Niestety.
Czy teraz mnie słychać? Super. Bardzo się cieszę. Skończyliśmy na Izraelitach, że oni mieli problem i zawołali Pana Boga i Pan Bóg do nich przyszedł. I również dzisiaj tym bardziej my możemy do Pana Boga wołać. Również też Pan Bóg widział, jak bardzo ludzie cierpią na ziemi w czasach Pana Jezusa 2000 lat temu. I Pan Bóg, słuchajcie, dał nam Jezusa. Bóg Ojciec dał nam Jezusa, żeby nas wybawił, ale już nie z niewoli babilońskiej, z jakiegoś konkretnego tam problemu, ale z tego wszystkiego, co nam doskwiera. To jest też pięknie, niesamowite, że Pan Jezus, Pan Bóg przez Pana Jezusa daje nam to wszystko, co jest nam potrzebne do życia. Najogólniej mówiąc, szczęście. Wczoraj też na mszy świętej mogliśmy zobaczyć, usłyszeć spotkanie Pana Jezusa z pewnym człowiekiem, setnikiem, który prosi Jezusa, żeby ten przyszedł i uzdrowił jego sługę, ponieważ umiera, choruje. Mi się bardzo spodobało jedno zdanie, dwa słowa i słowo i pomiędzy. Jezus powiedział, że przyjdzie i uzdrowi tego chorego sługę. I po prostu przyszedł i go uzdrowił. I to wszystko, co jest nam potrzebne, to właśnie wejść w taką bliskość z Panem Jezusem. Dzisiaj Pan Jezus daje każdemu z nas sakramenty. Pamiętam takie swoje ostatnie doświadczenie z sakramentami, konkretnie sakramentem spowiedzi świętej w Ugandzie, jak byłem na misji, na doświadczeniu misyjnym w Ugandzie. I tam poszedłem do spowiedzi świętej. Spowiadał ksiądz Hindus z Indii, misjonarz po angielsku. Mój angielski wtedy był bardzo słaby. Poszedłem szybko do kaplicy, był tam wystawiony Najświętszy Sakrament w Ugandzie, to jest, akurat to było taka wioska Karama koło granicy z Rwandą. Był wystawiony Najświętszy Sakrament, zacząłem się też modlić, przypominać sobie wszystkie swoje grzechy. Potrzebowałem spowiedzi świętej. Pamiętam, że wziąłem telefon, odpaliłem Google I zacząłem w tłumaczu w Google szukać wszystkich swoich grzechów, jakie mam, po angielsku. Przetłumaczyłem, poszedłem, powiedziałem tak, jak umiałem nazwać po angielsku swoje grzechy, to z czym sobie nawet nie radzę. Ksiądz rozgrzeszył, pobłogosławił, pamiętam, że odszedłem kilka metrów dalej na plac i miałem wrażenie, że zaraz, nie wiem, mogę się unieść. Taką miałem lekkość w środku, takie miałem doświadczenie lekkości. Sakrament spowiedzi świętej, pokuty i nawrócenia. Owoce tego sakramentu dają wolność, uzdrawiają duszę. Czy Eucharystia? Mieszkając w Poznaniu, jako młody student, kiedy spotkałem Pana Jezusa, kiedy doświadczyłem tego przemieniającego spotkania z Nim, chodziłem na Eucharystię, wcześniej też chodziłem, ale chodziłem, bo musiałem, bo tak byłem nauczony. Jakoś nie doświadczyłem działania Pana Jezusa na Eucharystii. Raz w tygodniu byłem nauczony, to chodziłem. I po nawróceniu, po swoim doświadczeniu działania Pana Boga, zacząłem chodzić na Eucharystię, bo tam oczekiwałem spotkania z Panem Jezusem. Brakowało mi paliwa, brakowało mi energii do życia, brakowało mi radości. Byłem bardzo zmęczony. Kiedy tam chodziłem na tę Eucharystię, to Kościół Farny, może ktoś pamięta, ktoś wie, gdzieś Kościół Farny, Bazylika Mniejsza, koło Starego Rynku, jeszcze bliżej jest Plac Kolegiacki i tam pamiętam, że przychodziłem gdzieś szybciej przed Eucharystią, jeszcze zostawałem po Eucharystii, skoncentrowałem się jak mogłem na Eucharystii, na słowach księdza, jako student wychowania fizycznego wtedy jeszcze, bo Pan Bóg napełniał moje serce. Tam dalej, niedaleko, Stary Rynek, ulica Wielka, imprezy, wrocławskie imprezy, czekolada i tak dalej, i tak dalej, mnóstwo imprez, Muchos Potatos, jakie tam są jeszcze, to też teraz już nawet nie pamiętam. A ja Eucharystia, nie? Coś niesamowitego. Środa imprezowa, piątek imprezowy, środek tygodnia imprezowy, tam studenckie środy, czy później piątki, początek weekendu. Impreza w Poznań po prostu aż wrzał. To centrum wrzało aż przy kościele farnym. Cały rynek aż wrzał od młodych, którzy byli na imprezach. Tam też dużo zła się dzieje w takich momentach. A ja pamiętam, że szedłem sobie do fary na mszę świętą i spokojnie, wieczorek, 19 godzina, msza święta. I wychodziłem po tym mszy świętej spokojem, byłem się jeszcze przejść, ale już nie pójść na imprezę, tylko byłem się przejść na płycie Starego Rynku. Miałem sobie tyle pokoju, tyle radości. Nie potrzebowałem już iść potańczyć, nie potrzebowałem już iść na imprezę.
Do pubu, do baru ze znajomymi. Przyszedłem na Eucharystię. Pan Jezus na Eucharystii karmił mnie swoim życiem. Pan Jezus dawał mi to, co jest mi potrzebne. Wypełnia moje serce. My tak często jako ludzie, kiedy mamy pustkę w swoim sercu, oczywiście naturalna rzecz, że szukamy, żeby tą pustkę wypełnić, no i często też nieświadomi tego, chwytamy się tego, co jest najbliżej nas, co jest najszybciej dostępne, żebyśmy mogli te serce nasze wypełnić, serce, które bardzo chce być pełne. No i niestety też wchodzą później jakieś grzechy, rzeczy, które serce wypełniają na jakiś czas, ale ta pociecha jest krótka i chcemy jeszcze więcej. Tak działa też grzech, że wypełnia w jakiś sposób nasze serce, ale to jest krótkie. Jeszcze więcej chcemy, jeszcze więcej chcemy. Tak ten cykl się powiela. A Jezus nam daje, słuchajcie, sakramenty, spowiedź. Możemy zrobić reset naszego życia, kiedy na przykład idziemy złą drogą. Daje nam Eucharystię, czyli karmi nas. Byłem teraz w Brazylii na doświadczeniu misyjnym następnym, bo tam Pan Bóg mnie poprowadził i mogłem doświadczyć niezwykłego działania wspólnoty, Kościoła, Eucharystia codziennie, mogłem się karmić. Byłem daleko, było ciężko, obcy ludzie, obcy język, nie znałem w ogóle, nie znam portugalskiego, dopiero się uczę. A tam Eucharystia codziennie. Przychodzę jak do siebie tutaj w Małomicach, São Paulo, Favela, Moinho, centrum São Paulo. Niebezpiecznie, jest Eucharystia. Czuję się jak w Małomicach, czuję się jak w Kolsku. Jestem jak u siebie. Eucharystia. Piękne. Jest Eucharystia, jest Pan Jezus. Również my możemy dzisiaj doświadczać takiego wspaniałego działania jak Izraelici. Co musiał czuć Mojżesz, kiedy pasł owce swojego teścia Jetro, zwykły szary dzień, pewnie już było wieczór, kiedy idzie przy górze Horeb, przy Bożej Górze Synaj, nagle coś czuje, żeby poszedł do góry. Coś go ciągnie. Nasza Eucharystia nas też, Eucharystia przyciąga, Jezus nas też ciągnie do Eucharystii, też wchodzimy na górę Horeb, na Eucharystię. Idziemy do kościoła i tam Mojżesz ma piękne doświadczenie Pana Boga w krzewie gorejącym, w krzewie ognistym, krzew, który się nie pali, który się pali, ale nie spala. Tam jest Pan Bóg.
Ogień, który płonie, a nie spala tego, co dotyka, to jest właśnie miłość Boża. To jest właśnie hostia, to jest Najświętszy Sakrament. Jezus nam daje swoją miłość, która nas zapala, która nas podpala, ale nas nie spala. Miłość, która buduje. Tym właśnie jest Eucharystia, tym właśnie jest miłość Pana Jezusa, przeciwnie do grzechu. Grzech też daje nam paliwo, ale nas w końcu niszczy. Eucharystia też nam daje miłość, ale ogień Eucharystii nas nie niszczy. W tamtym tygodniu jeden z oglądających imieniem The Nexto napisał: czy opowie ksiądz o cyrografie z diabłem? Pewnie, że mogę opowiedzieć. Opowiem Ci, co mówi Pismo Święte na ten temat, a Pismo Święte mówi również o Panu Jezusie, który też miał możliwość podpisania cyrografu, ale go nie podpisał. Wszyscy znamy, kiedy Pan Jezus po Chrzcie Świętym był kuszony przez szatana 3 razy. Szatan mu dawał wszystko, królestwo. Ekranizacje biblijne nam pokazują, jak Pan Jezus widzi siebie, jak siedzi na tronie królewskim, taką dostał wizję od szatana, mógł zobaczyć, jak to jest być panem całego świata. Pan Jezus tego nie przyjął, dawał mu też bogactwa, sławę. Jezus tego nie przyjął, ponieważ władza, ponieważ każdy pakt z szatanem to jest coś niedobrego. On się kończy, a w tym nie ma nic dobrego, ponieważ szatan nie chce naszego dobra. On chce naszego upadku, naszego nieszczęścia. A jak nam daje coś ciekawego, jakieś różne historie z gwiazdami, kiedy tam oni też podpisywali, głównie z gwiazdami amerykańskimi, kiedy podpisywali cyrografy, czy jakoś zawierali też pakt z diabłem, to się kończyło źle. Słyszałem o jednej gwieździe, takiej też znanej, która miała też takie doświadczenie zawarcia paktu ze złem. To się dla niej źle skończyło w takim przypadku, że bardzo chorowała i nie mogła z tej choroby wyjść. Skutek działania zła. Gdzieś to zawsze wyjdzie. Więc zachęcam też Ciebie, The Nexto, żebyś o tym nie myślał, ale żebyś szedł za przykładem Pana Jezusa. Była pokusa, Pan Jezus miał pokusę od złego ducha i ją odrzucał. I jest bardzo szczęśliwy, Pan Jezus jest bardzo szczęśliwy, a nie miał żadnego paktu z diabłem.
Dzisiaj poprosiła o modlitwę wstawienniczą Daria i Edyta, więc teraz powierzam Ciebie, Dario, i Ciebie, Edyto, Panu Bogu powierzam też Was wszystkich, którzy tutaj jesteście na kanale Teologia Sportu, Panu Bogu. To spotkanie, ta modlitwa jest też znużona w sercu, niepokalanym sercu Maryi i również teraz też chcę Was wszystkich powierzyć temu wspaniałemu sercu Maryi, która weźmie nas wszystkich, wszystkie nasze intencje wprost w objęcia swojego Syna Jezusa. A więc zapraszam do wspólnej modlitwy. Panie Jezu, dziękuję Ci, że jesteś z nami. Dziękuję Ci, Panie, że dajesz nam to wszystko, co jest nam potrzebne do życia. Dzięki Ci, Panie, że dajesz nam Słowo Boże, które nam przypomina, które nas uczy Twojego działania w historii ludu Bożego. Dziękuję Ci, Panie, że również nam dałeś Pana Jezusa, swojego Syna, który nam pokazał, jak możemy żyć, co możemy robić, żeby być szczęśliwymi. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że dałeś nam sakramenty, które są pewnym znakiem, pewnym miejscem, gdzie możemy doświadczyć, Panie Jezu, Twojego działania, Twojej mocy. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za sakrament pokuty, w którym możemy zresetować nasze życie. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za sakrament Eucharystii, gdzie możemy się, Panie Jezu, karmić Twoją miłością, karmić się, Panie Jezu, Twoim pokarmem, manną z nieba, która jest, Panie Jezu, która zaspokaja wszystkie nasze aspiracje szczęścia. Dzięki Ci, Panie, że dajesz nam swoje Słowo Boże, które nas również prowadzi. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że choćbyśmy nie mogli przyjmować Ciebie w Eucharystii z różnych przyczyn, to, Panie Jezu, nie zostawiasz nas samych. Ty dajesz nam pokarm Słowa Bożego, którym się możemy również karmić. Teraz, Panie Jezu, chciałbym powierzyć Tobie wszystkich tutaj, którzy się połączyli na tym kanale Teologia Sportu. Powierzam Ci, Panie Jezu, Darię, Edytę, powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkich moich braci, wszystkie moje siostry na tym spotkaniu. Proszę Cię, Panie Jezu, o Twoje działanie w ich życiu. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś przyszedł do wszystkich ciężkich, trudnych sytuacji w ich życiu. Powierzam Ci, Panie Jezu, ich pracę, ich relacje z przełożonymi. Powierzam Ci, Panie Jezu, ich relacje z kolegami, z koleżankami z pracy. Powierzam, Panie Jezu, i zapraszam Ciebie do każdego miejsca pracy, tych wszystkich, którzy teraz się, Panie Jezu, modlą razem ze mną. Powierzam Ci, Panie Jezu, każdego z osobna, każde serce. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś dotykał serc tutaj nas, żebyś, Panie Jezu, uzdrawiał nas z tego wszystkiego, co jest z nas chore. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie osoby, które chorują na choroby układu pokarmowego. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie osoby, które chorują które chorują, Panie Jezu, na choroby układu krwionośnego. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie rodziny, które mają teraz problem ze swoimi dziećmi. Ty, Panie Jezu, widzisz, jak dzisiaj kultura, to wszystko, co jest dookoła nas, nie sprzyja takiemu harmonijnemu, pokojowemu dojrzewaniu, wzrostowi młodzieży i dzieci. Powierzam Ci, Panie Jezu, każdy trud rodzica. Proszę Cię, Panie Jezu, daj siłę, daj cierpliwość. Przede wszystkim, Panie, daj miłość rodzicom, którzy podjęli to wspaniałe wychowanie, wspaniałe powołanie, jakim jest wychowanie dzieci. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkich małżonków, którzy mają teraz problemy, którzy przeżywają teraz, Panie Jezu, kryzysy. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie pary, którzy mają teraz też trudności w swoich relacjach, w swoich związkach. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie osoby, które teraz rozeznają swoje powołanie życiowe, Panie Jezu. Powierzam, Panie Jezu, Tobie wszystkie kobiety, które tutaj się łączą na tym kanale, Panie Jezu. Powierzam, Panie Jezu, te wszystkie kobiety dłonią, Panie Jezu, Twojej Matki Maryi, która dokładnie wie, czego potrzeba kobietom, żeby były piękne, żeby były dobre, żeby ich serce było kochające, żeby było piękne. Maryjo, powierzam Tobie wszystkie kobiety. Proszę Cię, Maryjo, żebyś się nimi zaopiekowała, żebyś pomagała im żyć, podejmować, Panie Jezu, obowiązki w swoim życiu, w swoim powołaniu. Dziękuję Ci, Panie, za każdą z nich. Dziękuję Ci, że dajesz im Maryję jako przykład wiary. Powierzam Tobie, Panie Jezu, również wszystkie osoby, które czują się źle, ale nie wiedzą, jak nazwać to, co im dolega, które też nie wiedzą, co zrobić z tym problemem nie do rozwiązania, z tym problemem, którym nie mogą wyrazić, na które nie mogą, Panie Jezu, znaleźć odpowiedzi. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś rozwiązał wszystkie te ciężkie węzły, które są tak splecione, że nie można ich rozwiązać. Ty, Panie Jezu, dzisiaj przychodzisz, odcinasz te wszystkie ciężkie węzły, dajesz, Panie Jezu, tym wszystkim osobom swój pokój, Panie Jezu, swoją miłość, swoją obecność, swoje wsparcie. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że przyglądając się Twoim oczom, Panie, możemy doświadczyć dobra, które nam dajesz. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za każdego z nas. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie osoby, które które teraz na tym kanale są. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za każdego z nich i proszę Cię teraz, Panie Jezu, żebyś dał im to wszystko, co jest im potrzebne. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś posłał do ich małżeństw, do ich związków, do ich dzieci Ducha Świętego. Ty, Panie Jezu, powiedziałeś, że to wszystko, czego potrzebujemy, to jest Duch Święty. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że jesteś z nami. Teraz Cię proszę, Duchu Święty, żebyś pobłogosławił każdemu z nas. Proszę Cię również, Panie Jezu, na mocy kapłaństwa, sakramentu kapłaństwa, którego mi udzieliłeś. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś pobłogosławił, Panie Jezu, każdemu tutaj obecnych, którzy się teraz łączą ze mną na modlitwie. Proszę Cię, Panie Jezu, też na mocy wszystkich charyzmatów, które mi dajesz, wszystkich łask, żebyś też, Panie Jezu, działał w życiu, w sercach tych osób, które tutaj są, żebyś, Panie Jezu, sprawił, żeby ich wiara, Panie Jezu, wytrysnęła jak gejzer, żeby ich wiara, Panie Jezu, stała się wielka, żeby wystrzeliła jak rakieta w kosmos. Teraz, moi drodzy, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Serdecznie przepraszam za problemy. Rozkręcam swój kanał, rozkręcam się też sprzętowo. Nie jest to jeszcze to, co bym chciał mieć. Nie jest to też taki internet, który chciałbym mieć, ale się rozkręcam. Proszę Was też o modlitwę. Może też ktoś by miał jakąś radę, co jeszcze mogę zrobić, żeby swój kanał rozwinąć, żeby służył parafianom, żeby też służył wszystkim chcącym się modlić o radę. Teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo z wiarą, moi drodzy. Jak to się dzieje, tego nie wiem, że Pan Jezus korzysta z błogosławieństwa kapłanów. To nie jest jakaś ich moc, to nie jest ich bezpośrednia wiara, to nie jest też ich przekonanie, ale w błogosławieństwie kapłanów sam Pan Jezus jest, sam Pan Jezus działa. Proszę Was, przyjmijcie z wiarą to błogosławieństwo na ten dzisiejszy wieczór, na jutrzejszy dzień i cały następny tydzień. Ja Was już zapraszam na przyszły tydzień, nasze następne spotkanie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Życzę Wam dobrego dnia, moi drodzy. Pozdrówcie Waszych bliskich. Też możecie zrobić Waszym bliskim, którzy tutaj nie byli na tym spotkaniu, krzyżyk na czole. Znak błogosławieństwa Pana Jezusa. Z Bogiem.